Cześć wszystkim, zadanie z egzaminu maturalnego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli tego najnowszego. Tutaj mamy do tabelki wpisać sobie wzory lub nazwy oczywiście e, substancji, które tutaj mamy wypisane. E, może napiszmy sobie, z jakich jonów się składają. No to wodorotlenek potasu rozpuszczalny w wodzie e, składa się oczywiście z takich jonów. Kwasu etanowego na jony nie rozpisujemy. Słaby kwas, ale mocniejszy niż węglowy, prawda? Czyli od razu widać, że tutaj będziemy musieli go użyć ze względu na to, że e, no, mocniejszy kwas wyprze słabszy kwas, czyli H dwa C O trzy, który od razu się rozkłada na H dwa O i C O dwa e, z jego soli. Możemy napisać sobie wszystkie te reakcje, nie ma żadnego problemu. E, no to może najpierw dwójkę. No dobra, no to tutaj będziemy mieli K dwa C O trzy plus, tak, w ten sposób. No ja sobie tutaj podkreślę te drobiny, których na jony nie rozpisujemy. No czyli będziemy mieli C H trzy C O H i jeszcze do tego H dwa C O trzy, czyli H dwa C O trzy oczywiście nie zapisujemy, tylko wpisujemy H dwa O i C O dwa. No dobra, no i jeszcze tam współczynniki trzeba będzie dobrać, prawda, czyli tego też na jony nie rozpiszemy, także to nam tutaj zostanie, więc w miejscu, gdzie mamy reakcję drugą, możemy sobie zapisać tą reakcję jako C O trzy dwa minus plus nasz kwas. No i tutaj C H trzy C O O minus, no i jeszcze C O dwa. Mhm. No i tutaj mamy współczynniki jeszcze do dobrania. Mhm. No tak, tak możemy zostawić. Jeszcze sprawdźmy tylko, czy nam się tutaj zgadzają ilości wszystkich drobin. trzy i cztery tleny to jest siedem. A tutaj mamy cztery, sześć, no to jeszcze woda oczywiście do tego. No i teraz co tu mamy dalej? No to jeżeli chodzi o reakcję tutaj, to, no to ta drobina, to znaczy ta substancja tutaj B A S O cztery to jest osad, którego oczywiście nie będziemy rozpisywali na jony, no tutaj słaba część kwasowa raczej nie będzie w stanie z tym przereagować, natomiast oczywiście Ta reakcja będzie zachodziła bez żadnego problemu z tymi naszymi jonami. Czyli tutaj możemy wpisać sobie C H trzy C O H. No a tutaj możemy wpisać B A N O trzy dwa razy wzięte. No to wiadomo już, że wodorotlenek potasu będzie w pierwszej, ale w takim razie może sobie zapiszmy, czyli tutaj mieliśmy jako produkt otrzymać B A C O trzy. No to tutaj musieliśmy mieć K dwa C O trzy i jeszcze B A N O trzy. Dwa razy wzięte. No i dlaczego tak? No bo oczywiście e, części od kwasów mamy różnicę mocy, tu mamy słaby, tu mamy mocny, także osad oczywiście powstaje i jeszcze do tego e, K N O trzy. Dobieramy oczywiście współczynniki do reakcji. No i to właściwie tyle. A jeżeli chodzi o jedynkę, no to mamy te jony H C O trzy minus, czyli powiedzmy jakiś tam K H C O trzy. No i jeszcze K O H, prawda? Dzięki temu tutaj będziemy mieli K dwa C O trzy. Mhm. No i woda oczywiście. trzy, cztery, tak jest. No dobra, no to zapiszemy jeszcze tą reakcję teraz w postaci jonowej skróconej, czyli H C O trzy minus, O H minus. No i dzięki temu mamy C O trzy dwa minus i H dwa. Także właściwie tyle. Jeżeli pomogłem, oczywiście poleć film znajomym. Wpiszemy jeszcze oczywiście tę jedną substancję, czyli K O H. Także daj lajka, no i uczcie się pilnie. Cześć.